W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, jak kierowcy z Krakowa i okolic stosują przepisy ruchu drogowego. A raczej jak nie stosują. Po pierwsze, jeżdżą za szybko. I to dosyć spektakularnie za szybko.
W okresie letnim można zauważyć na terenie naszego miasta przemieszczające się szczególnie młode osoby w samochodach typu sportowego, które starają się spotkać w jakiś sposób nieformalnie na jakichś parkingach czy też terenach poza drogą publiczną. Te osoby potem poruszają się po terenie miasta Krakowa, szczególnie nocą, z prędkościami niejednokrotnie sięgającymi nawet 200 km na godzinę. One są kontrolowane przez nas. Chciałbym tutaj przypomnieć, że przekroczenie prędkości powyżej 50 km w obszarze zabudowanym skutkuje zatrzymaniem prawa jazdy.
Mierzymy panu prędkość, ograniczenie jest do 50, a pan, proszę pana, jedzie 112. No to powiem panu tak, my jako grupa Speed jesteśmy po to, żeby takich kierowców jak pan eliminować z dróg. 112 w miejscu, gdzie wolno 50. Dzisiaj nakładam grzywnę w formie mandatu w kwocie 2000 zł oraz informuję o przypisaniu 10 punktów do ewidencji. Pouczam pana o prawie do odmowy przyjęcia takiego mandatu, wtedy sprawa zostanie zakończona w sądzie. To jest pierwsza część.
Nie da się nic taniej, no kurde.
Nie da, to jest taryfikator. Ale szczerze, uważa pan, że zasługuje pan na taniej?
To znaczy,
Nie pan zobaczy, jak ta droga wygląda, jaka to jest droga. Tutaj są ludzie, są zabudowania, domy.
wiem, tylko mówię, no jest noc, to jest po 23.
No właśnie, o to chodzi. Nie będzie pan dobrze widział nawet.
No znaczy widzę dobrze i mam bardzo dobre hamulce.
A drugi przepis jest taki, że traci pan dzisiaj prawo jazdy na 3 miesiące.
No i kolejny przypadek prędkości, która wymaga zatrzymania prawa jazdy. 50 km na godzinę w obszarze zabudowanym, a my jedziemy 112. Czy nie uważacie Państwo, że to groźne? Troszkę się poprawiło ostatnio. Troszkę mniej tych przypadków zatrzymań prawa jazdy, ale ciągle są. No i mamy prosty przykład. Obszar zabudowany, samochód, który dość dużo potrafi, no ale po co to wykorzystywać w obszarze zabudowanym? Wykorzystamy to na autostradzie. Wykorzystamy to do jednostkowego przyspieszenia ruszając ze świateł, ale nie do szarżowania po obszarze zabudowanym.
Od lat policjanci z drogówki zmagają się ze spotkaniami kierowców, na których na pewno nie dyskutuje się o prawie o ruchu drogowym.
Bardzo często osoby te poruszają się pojazdami niesprawnymi. Tutaj do najczęstszych usterek w tych pojazdach to są usterki w ogumieniu, usterki w oświetleniu pojazdu, zmodyfikowane wydechy w sposób nieprawidłowy, oklejone szyby pojazdu.
Wie pan, przednie szyby nie mogą być oklejone folią, a zwłaszcza przyciemnione.
Nie wiedziałem w sumie, że coś takiego, no niech pan wybaczy. No, że przyciemnione jakieś szyby.
Że nie można przyciemniać.
Według mnie
Wie pan, jaka jest norma dopuszczalna?
Jaka? Jaka jest norma dopuszczalna?
70% przepuszczalności powinno być, a pan ma 42.
Mhm. Mhm.
Czyli, proszę pana, jest ta norma przekroczona dosyć znacznie.
Tak, wiem.
42%.
Mhm.
Nakładam w dzisiejszym mandat w kwocie 2000 zł. Pouczam prawy do odmowy przyjęcia takiego mandatu, wtedy sprawy skierujemy do sądu.
Myślałem, że się dogadamy tak bardziej polubownie.
O złym parkowaniu można napisać wielotomowe powieści. Wielu kierowców myśli, że każda pusta przestrzeń nadaje się do zaparkowania. Na krakowskim Kazimierzu, chcąc ustrzec się przed mistrzami parkowania, wprowadzono strefę zamieszkania. Nie pomogła.
Proszę pani, jesteśmy tutaj w strefie zamieszkania. Postój w takim miejscu można wykonać jedynie w miejscu tego wyznaczonym.
Wiem. Zgadza się.
A pani wykonuje tu.
Zgadza się.
Co się stało?
Stało się to, że miejsce, do którego no w sumie no jest zajęte, no nie mieliśmy gdzie stanąć. Ja tylko przyjechałam po syna, zapakowaliśmy, ja tak krążę tutaj, zajeżdżam, wznosimy kartony.
Mhm. No tam, na przykład tam.
No nie było gdzie, ale my mamy bardzo ciężkie kartony.
Tutaj co jakiś czas te miejsca są. Jeszcze mamy skrzyżowania. W rejonach skrzyżowań te 10 metrów trzeba zachować.
No wiem.
Proszę pani, za takie wykroczenie najmniejszy mandat wynosi 100 zł.
Mhm.
Taki mandat w dzisiejszym na panią nakładam.
Ja rozumiem, że trzeba było zapakować paczki. No to trzeba było się umówić, podjechać, włożyć te paczki i odjechać. To miejsce i tak nie było dobre, ale pewnie znalazłoby się inne miejsce, troszkę dalej od skrzyżowania. I tam można byłoby się spokojnie zatrzymać i w ciągu minuty, może minuty 15, może minuty 20 sekund, te paczki ciężkie, jak pani mówi, włożyć do pojazdu i odjechać. I nie byłoby wykroczenia. Policjant by na pewno nie mierzył stoperem, czy to była minuta, czy minuta 15. Przypomnę jeszcze raz. Parkujemy w strefie zamieszkania tylko w miejscach specjalnie w tym celu wyznaczonych. Koniec, kropka. Nie ma takich miejsc. Odjeżdżamy stąd.
Proszę pana, nie wolno w tym miejscu wykonywać postoju.
Widzi pan, że jestem taksówkarzem.
Widzę. A pan widzi, że ja jestem policjantem i mam włączone sygnały i parkuje pan koło mnie.
Proszę bardzo. Tak.
W strefie zamieszkania obowiązują określone przepisy dotyczące postoju. No i jeden z tych przepisów stanowi, że nie wolno wykonać postoju w innym miejscu niż do tego wyznaczone.
No zgadza się.
Pan przy policjantach, na wprost nich wręcz, Popełnia wykroczenie.
Panie władzo, nie chcę zajmować miejsca, które jest wyznaczone dla zwykłych aut, które chcą sobie zaparkować. No wie pan, o co chodzi, tak? Stoję, ja tu za 10 minut dostanę zlecenie, nie ma mnie.
Proszę pana, ale nie wolno panu tego tutaj robić.
Uciekam i po temacie. Szczerze mówiąc, to ja tu codziennie stoję po dwa, po trzy razy na pewno, nie? Tak, nie?
Za takie wykroczenie mandat wynosi 100 zł. Do tego jest przypisany jeden punkt.
Jezus.
Taki nakładam.
Panie taksówkarzu, no ale jest postój taksówek i tam trzeba oczekiwać. A nie, jak pan to mówi, że nie przeszkadzam innym, w związku z tym tutaj stanąłem. No przy skrzyżowaniu i w miejscu, w którym parkowanie jest niedozwolone. Bardzo zły przykład osoby, która powinna świecić przykładem. A ona działa odwrotnie na oczach policjantów. Troszkę ręce opadają.
Użytkowników hulajnóg elektrycznych jest w miastach coraz więcej. Policjanci doskonale wiedzą, że wielu z nich niestety jeździ po pijanemu. Oto przykład.
Czy pan spożywał jakiś alkohol? Dobrze. To niech pan zejdzie z hulajnogi. Jakby pan mógł oprzeć hulajnogę na chwileczkę tutaj. Za mocno troszkę, delikatniej. Mocniej troszkę. O, dziękuję. Już niech pan zabierze. 0,19. Czyli jest alkohol w wydychanym powietrzu.
No to jest, no to ja mówiłem, że jest. No.
A wiedział pan, że nie można?
Znaczy no wiedziałem, no.
W rejonie centrum podczas prowadzonych działań nocnych możemy zaobserwować, że gro uczestników poruszających się na hulajnogach niestety jest w stanie po użyciu alkoholu albo w stanie nietrzeźwości.
W tym wypadku pan kieruje będąc w stanie po użyciu alkoholu. Stanowi to wykroczenie zgodnie z artykułem 87 paragraf 2 kodeksu wykroczeń. W dniu dzisiejszym nakładam na pana mandat w kwocie 1000 zł oraz pouczam o prawie do odmowy przyjęcia takiego mandatu. Będzie to skutkowało sporządzeniem wniosku karnego do sądu.
No cóż, wiele przypadków, które są ostatnio sygnalizowane. Parę drinków, parę piw, inny alkohol, jakby niewinnie wypity. Nie czujemy się wcale nietrzeźwi, ale jednak jesteśmy pod jego wpływem. Nasza reakcja będzie opóźniona. Być może, że wzrośnie odwaga. I w związku z tym nawet na hulajnodze czy rowerze jechać nie można. Nie można być kierującym. Trzeba spokojnie jako pieszy pójść do domu i odpocząć. Nie jako kierujący. Niczym. Również osoba używająca urządzeń wspomagających ruch nie może być pod wpływem jakichkolwiek środków, które upośledzają. Alkoholu, narkotyków, a nawet silnych upośledzających lekarstw, o których działaniu mamy ostrzeżenia na opakowaniach. Pamiętajmy o tym.